Ta sentymentalna trasa Ojca Świętego, ta właściwie taka pożegnalna trasa, myśmy to tak już przeczuwali, widząc tam zdrowie Ojca Świętego, że on, że sprawiono, zorganizowano dla Ojca Świętego taką sentymentalną podróż po archidiecezji, po, po fragmencie archidiecezji, rzecz jasna, z, z Krakowa do Kalwarii. Należało Ojcu Świętemu, żeby mógł zobaczyć na miejscu tego osiedla, gdzie kiedyś myślał, planował, chciał, marzył, żeby tu powstał kościół, żeby mógł teraz ten kościół zobaczyć.
Z całego serca pozdrawiam parafię Skawinę. Obie parafie, które kiedyś wizytowałem za czasów, kiedy był tutaj proboszczem ksiądz Stanisław Kowalski. Nie żyjący. Bóg wam zapłać za to zatrzymanie po drodze do Kalwarii. Niech Bóg błogosławi waszym parafiom w Skawinie, wszystkim parafianom i wszystkim mieszkańcom. Szczęść Boże.
Bóg zapłać! Bóg zapłać!
To było pięć sześć minut. Króciutkie taki przystanek w drodze do Kalwarii, ale jakże, jakże dla nas radosny, jakże dla nas owocny też, jakże dla nas zobowiązujący. Parafia powstaje zawsze tam, gdzie, gdzie są ludzie, gdzie jest dużo mieszkańców, a nie ma w pobliżu kościoła. Skawina ten problem miała już, powiedzmy, od lat sześćdziesiątych, kiedy zaczęto tu budować osiedle i kiedy gwałtownie miejscowość, miasteczko, które jeszcze pięćdziesiąt lat temu miało kilka tysięcy, nagle urosło. I właśnie tutaj była już myśl od lat siedemdziesiątych księdza kardynała Karola Wojtyły, biskupa, arcybiskupa krakowskiego, żeby tutaj powstała parafia i powstał kościół. Lokalizacja, wybór miejsca był negocjowany. To nie było takie proste wybrać miejsce. Najpierw dlatego te trudności wynikały z faktu, że, że budując osiedla, to nie jedno, bo dwa, jedno tutaj na Ogrodach, a drugie na Bukowskiej, właściwie nie władze ówczesne komunistyczne nie przewidywały lokalizacji kościoła. Dopiero żmudne starania kolejnych biskupów krakowskich i proboszczów ówczesnych skawińskich doprowadziły do wynegocjowania tego właśnie terenu. Ostatecznie władze zgodziły się pod naciskiem społecznym i w klimacie ówczesnym, jaki powstawał, władza komunistyczna nie chciała zadzierać jeszcze mocniej z Kościołem.
W grudniu osiemdziesiątego pierwszego roku otrzymałem zlecenie na opracowanie projektu. Oczywiście przy projektowaniu świątyni nie można posługiwać się normalnym językiem, y, takim architektonicznym, jak przy budowie obiektów świeckich. Tutaj musi być specjalny język, język, który by oddawał te stany duchowe, który miałby znaczenie semantyczne i który przedstawiał jakąś ideę. Ten język architektoniczny musi być nośny, a zarazem musi być czytelny. Znaczy nie wszystko trzeba po- pokazać, niektóre rzeczy mogą tkwić w jakoś podświadomości, ale musi to być zawarte w całej materii Kościoła.
Potem pojawił się, pojawiło się pozwolenie i, i lokalizacja właśnie tego kościoła tutaj, gdzie jesteśmy. I, no i była ta, ta wielka budowa najpierw dolnego tych fundamentów kościoła, które okazały się być bardzo trudne.
Na początku to była przygoda. Byłem małym chłopcem, który wyjeżdżał daleko poza Kraków i <laughs> stał na ogromnym placu budowy. Na samym początku to była niebotyczna dziura w ziemi, w którą wlewano metry sześcienne betonu. Było to trochę przerażające, troszkę kosmiczne.
Kiedy rosły mury kościoła właściwego, a potem zwieńczenie, potem te dachy, takie bardzo bogate, ta bardzo bogata architektura zewnętrzna, bo wnętrza żeśmy zwykle, no tam żeśmy chodzili, to był zwykle las różnych konstrukcji, więc to nie było znowu takie trudne, łatwe do zorientowania, jak to, jaki to będzie efekt końcowy.
Mój ojciec szukał natchnienia i czerpał z obrazu Miłosierdzia Bożego, który przedstawia kroczącego Pana Jezusa, a z jego serca wypływają promienie.
Wszystkie elementy projektu architektonicznego